dwudziestego ósmego listopada dwa tysiące dwunastego roku zaczęło funkcjonować muzeum. Jednym z cenniejszych zabytków w Muzeum Marynarki Wojennej jest orzeł z budynku koszar na Westerplatte. Wykonany w pracowni rzeźbiarskiej pana Konrada Srzednickiego w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym zawisł nad wejściem do budynku koszar na Westerplatte. Działania wojenne nie zaszkodziły mu w dużym stopniu. Został ukryty przez więźniów, którzy sprzątali teren Westerplatte. W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym został odnaleziony i jest w tej chwili w Muzeum Marynarki Wojennej. Jesteśmy w zbrojowni Muzeum Marynarki Wojennej. Na wystawie prezentujemy uzbrojenie państw europejskich od dziewiętnastego wieku do lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku. I tutaj prezentujemy uzbrojenie z okrętu podwodnego, okrętu, który nazywał się O R P Sęp, zbudowany w stoczni holenderskiej. Nowa jakość uzbrojenia zaczęła się w marynarce wojennej w latach sześćdziesiątych ubiegłego wieku wraz z zakupieniem okrętów rakietowych typu OSA. Prezentujemy właśnie rakiety P dwadzieścia jeden i P dwadzieścia dwa. Zasięg tych rakiet to osiemdziesiąt kilometrów. Mogły lecieć z prędkością ponaddźwiękową, zabierały ponad pięćset kilogramów ładunku wybuchowego i były bardzo skuteczną bronią w ówczesnym, y, czasie. Najstarszym eksponatem prezentowanym w Muzeum Marynarki Wojennej jest torpeda z lat osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku. Jest to torpeda niemiecka firmy Szka-, Schwarzkopf, używana na okrętach Marynarki Wojennej niemieckiej. Następna torpeda, którą tutaj prezentujemy, jest to torpeda parogazowa produkcji niemieckiej, torpeda lotnicza kalibru czterysta pięćdziesiąt milimetrów, zrzucana z samolotów z pułapu czterdziestu metrów przy prędkości samolotu dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Unikalnym zabytkiem na skalę światową jest bombotorpeda produkcji niemieckiej. Łączyła w sobie zalety bomby i torpedy. Produkowana w czasie drugiej wojny światowej była prototypem. Nigdy nie weszła do użytku. Została tylko wyprodukowana niewielka ilość egzemplarzy jako prototypowa broń łącząca w sobie torpedę i bombę. Na wystawie prezentujemy również czternaście i pół milimetra zdwojone wielkokalibrowe karabiny maszynowe, które były montowane na niewielkich jednostkach marynarki wojennej.
Tutaj widzimy miny morskie. Jest to mina morska S M pięć, stawiana z okrętów podwodnych. Mina waży ponad tysiąc kilogramów, zawiera dwieście dwadzieścia kilogramów ładunku wybuchowego. Stawiana była z okrętu podwodnego. Okręt podwodny zabierał czterdzieści takich min. Kolejna mina jest to niemiecka mina niekontaktowa, mina magnetyczna. I przechodzimy do następnego uzbrojenia. Są to miotacze bomb głębinowych. Zastosowane na okrętach nawodnych mogły wystrzeliwać bomby głębinowe za pomocą sprężonego powietrza, jak również za pomocą ładunku prochu czarnego. Ten miotacz jest to miotacz produkcji angielskiej firmy Thorncroft. Posiada zapalnik hydrostatyczny, czyli taki zapalnik, który działa na odpowiedniej głębokości. Następny miotacz, który tu widzimy, jest to miotacz produkcji radzieckiej. Można było wystrzelić bombę głębinową za pomocą ładunku prochu czarnego na odległość czterdziestu, osiemdziesięciu lub stu dwudziestu metrów od burty okrętu. Jesteśmy na wystawie stałej Muzeum Marynarki Wojennej. Wystawa zatytułowana Mamy rozkaz Cię utrzymać. Sięgnęliśmy do słów starej marynarskiej pieśni, będącym swoistym hymnem marynarzy, e, sławiącym przywiązanie do obrony polskiego wybrzeża. Morze, nasze morze, będziem Ciebie wiernie strzec. Mamy rozkaz Cię utrzymać, albo na dnie Twoim lec. Polską marynarkę wojenną tworzyli marynarze z flot byłych państw zaborczych. Prezentujemy tutaj pamiątki po marynarzach z flotylli austro-węgierskiej, niemieckiej, rosyjskiej marynarki wojennej. Przed drugą wojną światową w polskiej marynarce wojennej były duże okręty, niszczyciele. Był to niszczyciel Grom, niszczyciel Błyskawica, Burza i Wicher. Mieliśmy również wielki okręt stawiacz min, dumę polskiej floty, stawiacz min O R P Gryf, ale też mieliśmy w polskiej marynarce wojennej większy okręt. Był to krążownik pancerno-pokładowy O R P Bałtyk. Kiedy Niemcy zdobyli Gdynię, Bałtyk poszedł na złom, natomiast z okrętu pozostały niektóre elementy. Jednym z nich jest olbrzymie koło sterowe dające wyobrażenie o wielkości krążownika. Zostały również zachowane kotwice tego krążownika. Uzbrojenie kolejne jest to ciężki karabin maszynowy wzoru tysiąc dziewięćset osiem C K M Maxim, wykorzystywany w pierwszej i w następnych wojnach światowych. Przed nami twórcy marynarki wojennej. W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, kiedy marszałek Józef Piłsudski rozkazał utworzyć marynarkę polską, pierwszym szefem kierownictwa marynarki wojennej został pułkownik marynarki Bogumił Nowotny. Następnym dowódcą marynarki wojennej był Admirał Kazimierz Porębski, admirał Jerzy Świrski najdłużej dowodził Polską Marynarką Wojenną, admirał Józef Unrug, który był dowódcą floty z siedzibą na Oksywiu. W gablotach pamiątki, eksponaty po flotyllach rzecznych. Mamy również eksponaty dotyczące Wojskowego Klubu Sportowego Flota, pamiątki po nauce i szkolnictwie Marynarki Wojennej, również uzbrojenie sprzed trzydziestego dziewiątego roku. Na wystawie mamy również pierścień admirała Unruga, który jest w posiadaniu rodziny Kiniców. Został nam udostępniony i możemy go oglądać na wystawie stałej. pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku rozpoczyna się druga wojna światowa. Na wystawie uzbrojenie z lądowej obrony wybrzeża mamy pistolety, które zostały znalezione po prawie siedemdziesięciu latach po zakończeniu drugiej wojny światowej. Lądowa obrona wybrzeża kończy się drugiego października tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, natomiast polskie okręty, które odeszły do Wielkiej Brytanii, nigdy nie opuściły bander. Na, w kolejnej części wystawy prezentujemy pamiątki po marynarzach, którzy walczyli na zachodzie na okrętach polskiej marynarki wojennej. Bandera ze śladami krwi dowódcy komandora Romanowskiego. Matka chrzestna okrętu, pani Aneta Strakacz. Mamy tu również pamiątki po innych okrętach, pamiątki po O R P Krakowiak, pamiątki po okrętach podwodnych, manometry zanurzenia, uzbrojenie, oznaki specjalności marynarskich i podoficerskich. E, mamy również godło z czapki i naramienniki admirała Świrskiego. Na wystawie kombinezon nurka z okrętu podwodnego O R P Wilk. Kombinezon ważył razem z wyposażeniem prawie sto kilogramów. Na ścianie prezentujemy nazwiska marynarzy, którzy polegli w czasie obrony we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, ale również marynarze, którzy polegli w toku działalności Polskiej Marynarki Wojennej na Zachodzie w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego. W gablocie szable oficerskie, szabla Kazimierza Sadowskiego, szabla Jana Grudzińskiego. Mamy tutaj również różnego rodzaju odznaczenia, zarówno polskie, jak i brytyjskie, nadawane za szczególne osiągnięcia w czasie drugiej wojny światowej. Pierwszy marynarz, który jest tutaj prezentowany, występuje w mundurze z byłych flot państw zaborczych. Następne mundury są to mundury galowe, mundury wyjściowe oficerów z dwudziestolecia międzywojennego, mundury marynarskie, oficerskie i podoficerskie z czasów drugiej wojny światowej, mundury powojenne od roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego.
W Muzeum Marynarki Wojennej mamy wiele różnego rodzaju modeli okrętów, statków uzbrojonych, kutrów rzecznych. Prezentujemy tutaj kutry, monitory rzeczne z flotyli Pińskiej i Wiślanej. W dalszych gablotach okręty sprzed drugiej wojny światowej, z czasów drugiej wojny światowej i okręty powojenne. Do dnia dzisiejszego przetrwał okręt, który został zbudowany w polskiej stoczni, Stoczni Północnej w Gdańsku, O R P Kaszub. Do dzisiaj okręt na wyposażeniu polskiej Marynarki Wojennej. Modele współczesnych okrętów istniejących, działających w polskiej Marynarce Wojennej. O R P Kontradmirał Ksawery Czernicki, okręt wsparcia logistycznego zbudowany w stoczni w Gdańsku, okręt podwodny klasy Kilo, O R P Orzeł, fregata rakietowa O R P Generał Tadeusz Kościuszko, okręty rakietowe będące na wyposażeniu polskiej Marynarki Wojennej, okręt podwodny typu Koben. Jeden z tych okrętów będzie egzemplarzem u nas w Muzeum Marynarki Wojennej. W gablocie Duma Polskiej Floty, okręt podwodny O R P Orzeł, zaginiony na Morzu Północnym, największy okręt z czasów drugiej wojny światowej, krążownik Dragon. Jest tutaj również O R P Burza, O R P Grom, O R P Krakowiak. Pojazd podwodny Błotniak przeznaczony do działań dywersyjnych. Na przełomie lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych wykonano pięć takich prototypowych pojazdów podwodnych przeznaczonych dla płetwonurków minerów. Pojazd mógł zanurzać się do głębokości pięćdziesięciu metrów, mógł przewozić dwa razy po czterdzieści kilogramów ładunku wybuchowego. Kolejne piętro to świat starych żaglowców. Prezentujemy tu żaglowce zarówno polskie, jak i angielskie, również niemieckie, holenderskie. Możemy tutaj zobaczyć przekrój żaglowców z całego świata. Jednym z cenniejszych zabytków Muzeum Marynarki Wojennej jest mapa Najjaśniejszego Księstwa Pomorskiego. Mapa, którą zamówił książę pomorski Filip drugi, wykonana w roku tysiąc sześćset osiemnastym. Na ścianach obrazy Mariana Mokwy, słynnego polskiego malarza marynisty. Obraz przedstawiający bitwę pod Oliwą. Przed drugą wojną światową Marian Mokwa namalował ponad trzydzieści obrazów zatytułowanych Apoteoza Polski Morskiej. Jednym z najstarszych modeli w Muzeum Marynarki Wojennej jest model holenderskiego okrętu De Leeuw.
Jest to model okrętu pochodzący z osiemnastego wieku. Na rufie okręt wyposażono w piękne trzy latarnie. Na dziobie posiada rzeźbę lwa. Model brytyjskiego okrętu H M S Victory, na którym walczył, odnosił zwycięstwa i poległ admirał Nelson. Okręt został zachowany do dnia dzisiejszego. Stoi w suchym doku w Portsmouth. Można go odwiedzać, można zwiedzać, zobaczyć miejsce, gdzie zginął admirał Nelson. W gablotach hełmy, hełmy piechoty, miecze od trzynastego do siedemnastego wieku. Następna gablota przynosi nam broń skałkową z siedemnastego osiemnastego wieku, kule do niszczenia takielunku, różnego rodzaju kule do muszkietów, kule metalowe, prochownice. Na ścianach schemat ożaglowania i takielunku. Jest tutaj ożaglowanie gaflowe, ożaglowanie rejowe. Możemy zobaczyć bloki, przekroje tych bloków, zobaczyć, jak one są wykonane <clears throat> w dawnych wiekach. Możemy również przyjrzeć się i odczytać różnego rodzaju specjalistyczne określenia i nazwy. W gablocie modele żaglowców, dzieło pana Komudy, przedstawiające pinki, holki, kogi i również galery. Na ścianie widzimy schemat i modele wiązania węzłów, sposób obłożenia liny na knadze, węzły pojedyncze, ósemka, węzeł bezpieczeństwa. W tym kąciku lampy okrętowe, koło sterowe, kompas magnetyczny, a także światło z boi wyznaczającej kierunek płynięcia. Mamy też również tutaj beczułkę do przechowywania rumu, no i oczywiście różnego rodzaju liny, jakimi posługiwali się marynarze. Dziękuję Państwu za zwiedzenie razem ze mną Muzeum Marynarki Wojennej i serdecznie zapraszam do odwiedzenia naszej placówki.